W tym roku z powodu pięknej zimy na wiosnę, którą mieliśmy, kogutek pokazał się dopiero w połowie maja. O, tu go widzimy. W zeszłym roku był dużo wcześniej, a najładniej prezentował się w zeszłym roku dwunastego czerwca. A dlaczego to kogutek, jak jeszcze ktoś nie wie, to o, tu widać. Dlaczego kogutek. Tak wyglądał dziesiątego maja, tak szesnastego maja w tym roku. Potem się schował i zasypuje go nowy śnieg. A w zeszłym roku już dwudziestego trzeciego kwietnia podziwialiśmy takiego kogutka. Będziemy go monitorować na bieżąco.